Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, to znowu ja, to znowu TheToXxZ, to jest znowu Penumbra. I znowu czarna i jeszcze bardziej plagowata. Jesteśmy w kanałach, w których skończyliśmy ostatnio. I idziemy przed siebie, do przodu, prosto w świat. Serio? Tu nie ma innej drogi, więc po cholerę te strzałki. Tery, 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 tery. Ej, koleś, pomogę ci! Nie odchodź! What is that? What the fuck? Teleportowało mnie w czasie, anyway. Salvation. Strzałka mówi iść tutaj. Ale to nie da się, no to jest oszukane. Mogę się napić? No free drinks tutaj. Tutaj. Ach, normalnie powinienem tym zacząć i by wyleciało. It's a flower! Dobra, znajdźmy flarę. Może znajdziemy coś równie ciekawego jak ta flara. No nie otworzymy tego, dobra, rozumiem. A stone... Rolling Stone, motherfucker. <clears throat> Dobra. Okej, to chyba tutaj tyle, nie ma tu nic więcej, więc idziemy do tunelu i collapsed. O. Klimatycznie, klimatycznie, powiem szczerze, że zaczynam odczuwać trochę strachu. Nie ma naboi, to nie ma, to jest strach, cholera jasna. A no fuck you! No. W lewo nie pójdziemy, więc idziemy w prawo. Tak. Wow! Watch your steps! Myślę, że tak klimatycznie dla pitu. Watch your steps! A tu nagle kurczę. Dobra, ładnie się dałem strollować. To wezmę to teraz. So what can I do? Damn it. Dobra, ale w tym wypadku to muszę iść prosto dalej. Tylko że tam nic nie było, no. Już baterię. A właśnie, save mi się cofnął. It's blocked up. Nie skapłem się. Ja w sumie kliknąłem prawy, żeby się dowiedzieć, co to znaczy, więc. It's blocked up. It's only way. A skakać tu się nie da, nie? Znaczy da się, ale w tym wypadku raczej nie doskoczę, bo to jest daleko i moja postać jest w niskim pomieszczeniu, więc. Coś mi się wydaje, że to jest bardzo zły pomysł. Bardziej... O, właśnie.
Dobra, puścimy to teraz, żeby się dobrze chwyciło. A nie, spadaj! Do góry! O nie! Dobra. Dobra. Przejdziemy tu po desce. Dobra, jest w porządku. To raczej parzy. Freezer. Ta. Od razu pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy, to Dragon Ball. Coś tam przeszło. Sorry, musiałem się drapnąć. Jakiś dziwny pojemnik tutaj. Ale dobra. Ariel. O, tabletki. Nie, ketchup. What the fuck. Temperatury nie mogę zmienić. Tutaj chyba nic nie mogę zrobić. To raczej nie jest zagadka związana z tym. Thankfully ja tam chciałem iść do cholery. Dobra. To chyba muszę jednak tam wrócić. Ale tego nie przejdę. I think it's enough to kill me. Dobra. A jakbym chesta wziął ze sobą? Chodź. Chodź. Chodź, chodź, chodź no! No chodź tu! Do mnie, moja desko! A ty kurczę. Dobra, wejdź. Wyjazd. No nie drzwi. Dziwię się, jak tutaj przyszedł zaraz ten koleś. Dziwny, bez twarzy. Jakiś gaz bym zakręcił może. Jakoś. Muszę tutaj znaleźć jakieś... Czy coś. Chyba że tutaj jednak coś mam z tym zrobić, nie? Nie. Więc no, Ajajajaj. No to musiałem zdjąć, nie da się nawet. No to nie ma sensu, to nic nie ma ciekawego, to też nic nie ma ciekawego. Pod tym również nie ma nic ciekawego. Mam coś w itemach? Batery, coin. No niestety nie mam nic, co by mogło... A może znowu mnie pieniążek uratuje? Dammit. A może krzesło wezmę? Krzesło! Come with me, my friend. Ała, chodź tu, no! No krzesło! Ała, krzesło! No krzesło! Fuck you, krzesło! No. Ała, kur... Dobra. Jesteśmy na górze. Znowu. I znowu. There is no other way. Dobra, weźmiemy kamyczek. Kamyczek zawsze sporo. No kurde, kamyczek! Fuck you, kamyczek!
Nie wiem, spróbujmy poratować się znowu monetą. Po raz kolejny. Nie wiesz, co zrobić. Weź monetę, dobra. Freezer. To tak zimno tutaj, to? Dobra. To są śmieci? Podnoszę wszystkie śmieci naraz? Nice, nice, dobra. Pod drzwiami może coś... Nie, nie da się podnieść drzwi. To musi być coś związane z tym tutaj. Najchętniej bym to rozwalił. Może się udać. Może to być dobry pomysł. Albo może znowu poratuje mnie moneta? Auć. No ej! Jak to działa? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Może z tego coś wyleci zaraz tutaj. Nie wiem, rozmieszam to. Lechu. Zabawa mięsem. Jakimś dziwnym mięsem. Nie wiem, co są prosiaki może? Prosiacek! Kurwa, dobra. Psuję klimat! Musi być klimat. Damn it. A z buta to pociągnął. Z buta to no problem. A może to odsunę? Nie da się. Ale ta muzyka. Zacząłem się bać, że to coś zaraz przyjdzie do mnie. Ten nie ten. Najgłupsza idea ever. Dobra, na szczęście. Jest. Desk, belka. Belka, kolejna belka. Po co mi kolejna belka? Nie mam pojęcia. Chodź tu, Belusiu, zaraz wpadnę na to, jak cię użyć. Albo i nie wpadnę. Nie wiem. I have an idea. Ty, ty, ty. Włożę to w tą... Aha, nie da się, dobra, dobra. Rozwalę to tą deską. Najgłupszy pomysł ever. No nawet nie trafiłem. Damn it! Dobra, co ja mam z tą deską zrobić? Leżała tu na tym, tak ukryta sprytnie, więc musi być do czegoś potrzebna. Potrzebna do czegoś. Pomyślmy, gdzie można włożyć deskę w tym momencie. Czymś małym bym to zatkał może. Dobra, koleś, nie umieraj. Zresztą kolesiuwa. Ja nie znam płci swojego... A to jest koleś. Koleś w ogóle, nie zombie. Nice. Posłużę takiej zombiastej. Nie wiem, może to bym wziął, takie małe, zręczne to. Małe, podręczne, może w tym walnę, w to to się naprawi. Chodź, wchodzimy. Wchodzimy! Wchodzimy! O, dammit, dammit, dammit! Właśnie, dobra.
Aaaa! Się tym zasłoniłem! To była tarcza. Dają. Dobra. Weźmiemy to z powrotem. No i uciekamy do góry. Od save'a zaczniemy. Zresztą tutaj... O Boże, znowu to mam robić. Dobra, to przewinę to. Dobra. <clears throat> Wróciliśmy tam, gdzie byliśmy. A mnie dalej ciekawi ta skrzynka, no. Trochę dziwne jest. Ale dobra, spróbujmy na razie ten pal. Po co on tu leży? Po co on tu jest? Czemu go podnoszę siłą woli jak Jedi? Levitate, motherfucker! Dobra. Zacząłem psuć klimacik. Mam mieć klimat, straszny klimat. Wczujcie się w klimat! Dobra, oddalę cię. You bitch! You whore! A, oddaj mi kamyczek! Fuck. Dobra, so it's not. Miałem tak dobry pomysł. Wstajmy. I pomyślmy, co można by tutaj zrobić. No dobra, to niszczycielskie pomysły odpadają. Ketchup. No to czyli ketchup nam nie pomoże. A może? No dobra, jednak nie. Podniosła się temperatura, czy mi się wydawało? No to odpada. Notebook też odpada. I glow stick też odpada. Pod tym nic nie ma, pod tym również nic. Worek na śmieci. Trzymają w nim dzieci. Tererere. Ale zabawa. Open this door! Damn. Dobra. Przewinę ten moment. Jak rozwiążę tę zagadkę, to wam powiem, o co chodziło.
Ej, ej, ej.
Mam dziwne przeczucie, że to jest klucz do tej zagadki. Fuck it! Z tym termostatem trzeba coś zrobić. Jak to rozbujam, spadnie z haka? Tak może przed tym. Jak to by z haka spadło, to może coś. Tak, co by mi to dało, żeby to z haka spadło, damn it. Trollololololo, tarita titu pa, tipi ta picza pi pom piram, paripam. Baterię sobie wezmę sam i użyję je. No! Zalałem to sodą, żeby zmniejszyć tego temperaturę. A sodę kupiłem w automacie, tym, w którym wcześniej byliśmy. Tak by the way. Dobra. Idziemy dalej przed siebie i w świat.
Dziadu! Nie zatamowałeś tego, jak cię wrzuciłem, a teraz się wpychasz w kolejkę. Loading, dobra. No to jest koniec części drugiej. A może i nie. To jest koniec chaptera? To nie był koniec chaptera, dobra. Dobra, nie, to jest koniec części drugiej. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.